Tak, ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że mogłem brać udział w kongresie, ponieważ to była taka możliwość i platforma wymiany poglądów i opinii oraz też edukacji dla uczestników. To po pierwsze. Poruszyliśmy bardzo dużo również trudnych tematów, także dla mnie osobiście ważne jest to, że to nie było wzajemne poklepywanie się, ale również takie konstruktywne dyskusje, które prowadzą do jakichś konkluzji. I bardzo bym chciał, żebyśmy zgodnie z ustaleniami po wczorajszej Radzie dokonali takiego podsumowania kongresu, żeby można było pewne tematy zakończyć lub kontynuować je w ramach sesji wiosennej. Ja osobiście byłem zaangażowany w panel, który dotyczył finansowania tak podmiotów prywatnych, jak i państwowych i uważam, że jest on takim katalizatorem, który wymaga absolutnie kontynuowania w ramach sesji wiosennej w Rzeszowie i powinniśmy się zastanowić nad doborem personelu, który będzie no, miał kompetencje decyzyjne, żebyśmy mogli na wiosnę już zaprezentować konkretne rozwiązania, tak żeby ten przepływ informacji oraz kapitału był po prostu niezakłócony. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na Kongres Bezpieczeństwo Polski, na sesję wiosenną, która odbędzie się w dniach 25-26 maja w Rzeszowie.